Jesteśmy na bazarze w Kutaisi. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Może czurczhele kupimy, bo zjedliśmy z Batumi już. Nie, zostało jeszcze kawałek. Nie wiem. O, ziemniaki. Tu czcheli nie ma. Były tam jakieś takie, bo no, już się zbierają z przydawców. Może tam dalej jeszcze. Nie? Nie? Cztery. Aha. Cztery? Trzy. Trzy? Trzy. A tu czcheli nie. Tu czcheli na Jabłko chodź. Czacza, Chacha, Ja wlot nie nadam. Czuczkę Czuczkę, tam, A, tam. tam. To? Z tych orzechów, ja, tak? Ja, dobrze. Dobra. Ja. dobra. Мед, а, да, Мило. Да, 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 очень хороший, очень. Сердце угу. болит, очень. А? Завтра, завтра. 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 Кушает нет? Нет, нет. Это лобьяни, картошка, хачапури, сила. Угу. Вкуснее, вкуснее. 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 Jesteśmy na bazarze Kutaisi, słynna ściana. Teraz kupimy Hele, bo na tamtym bazarze nie było. No to on się już zwijał.

Mm -hmm. A mm -hmm. tu no, ale... Już tyle kupiliśmy, żeby starczyć jedno. Tutaj pani ma naprawdę świeże. Świeże? A ja tam nie chcę, żeby No, no. To, to lepsze. Dwa.

A to? Kolko? Pan? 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 Nie, no. Ulatuj, mm. yeah, pływa na no. nas właśnie. Mhm. Mhm. Mm mhm. Mm Aha. Uh -huh. Dobra. daj, ja. idę, i mój No. już nie mogę, no dobra. dobra. Pani mnie wyczestowała, mm -hmm. później, ja i tak wezmę to, co pani mi ukroiła, tak? Mm. No, płytałem. Wow. Mm -hmm. Nie, myślałam, tam, wtedy ja kupowałam to pani dała mi spróbować, a później mi dała i tak ten sam. Mm. To a, to... To, to mm. a to co ty? Eto, To Granat. Granat? Granat. A nie, ty? Nie, a ty? A jedno.

Pani mm -hmm. tak? Pani Komisarz, dziękuję. Komisarz, thank you. Pani <śles> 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 Bakłażany, o i to Bakłażany To tak jest... Leży. Tak, bakłażany Pany chciał mi pomóc, ale ja nie chciałam kupić O, tylko mówię, że To jest danie główne, orzech, włoski bakłażan No Orzechy Ładnie, nie? Tutaj pachnie, ładnie pachnie Przyprawami, orzechami, warzywami, owocami A, głazu! A, tak jak macie? Papryka?

dobre są te czuczkele z orzechu, z orzechami puskimi Ładnie poukładane. Ozechy. Kolory do jajka na święta ładne kolory, ładne. Mhm. gotowe jajka do świncownki są pomalowane. Mhm. एगी नैटुरल या एग, एगी नैटुरल एगी करामिक <laughs>